Witam serdecznie, akwarystyka domowa się kłania. Jak widać, u mnie wszystko w porządku. Chciałbym dzisiaj troszkę porozmawiać o rybach, które trzymam w akwarium, 1000 litrów. No, jak widać na załączonym obrazku, połowa akwarystów będzie wiedziała, druga połowa będzie się domyślała. To ja może powiem. Są tutaj dwie bocje, parę kirysów spiżowych, parę kirysów czarnych, parę kirysów tygrysich. Oprócz tego 12 skalarów, oprócz tego 40 neonów, Inesa oczywiście, kupa mieczyków, których nie jestem w stanie policzyć i kupa molinezji, których też nie jestem w stanie policzyć. Do tego jeszcze dochodzą glonojady oczywiście, no bo jak tak zwana moja słynna ekipa sprzątająca musi być, co nie oznacza, że glonojad i kirysy sprzątają odchody rybie, bo to jest bzdurą, ale no musi być ta ekipa. Glonojad u mnie i kirys w moich akwariach musi być. Akwarium jest, tak już wiecie, około 1000 litrów. Jest fajna symbioza tutaj między tymi rybami, bo no bardzo fajnie mi się sprawuje tutaj skalar, który próbuje, bardzo, bardzo mocno próbuje, chociaż mu to nie wychodzi, polować na młode mieczyki, których naprawdę mam tu zatrzęsienie, bo naprawdę bardzo dużo młodych ostatniego czasu mi się tutaj pokociło. Chowają się w tych chaszczach tam, w różnych tych, a skalar tak średnio, średnio sobie z tym radzi. No po prostu nie lubi polować. No ale powiedzmy sobie szczerze, jeżeli ktoś będzie dostawał jedzenie za darmo, to nie pójdzie do pracy. To tak samo jest z rybą. Jeżeli dostaje pod ryj żarcie, no to po co energię marnować? Może się trochę przeleci, ale jak już tam wleci gdzieś mu w gąszcz, w chaszcz, to sobie daje spokój. Także z drugiej strony się cieszę, że tylko cwane mi tylko przeżyją te mieczyki. Czyli takie, wiecie, to jest po prostu taka jak gdyby no, naturalna selekcja tej ryby. I o to mi właśnie chodziło, aby było tutaj jak najbardziej naturalne. Gdyż ja od zawsze prowadzę akwaria naturalne, nie ma tu żadnej ziemi ogrodowej, chociaż z tym się mogę zgodzić, to jest natura, ale nie dodaję żadnych środków na przyrost roślin, no nie mierzę akurat tutaj żadnych parametrów. Ja mam tylko tutaj, powiem szczerze, termometr, dwa filterki, to wszystko na całym akwarium. Jak widać, woda bardzo czyściutka, bardzo klarowna. Nie mam tu żadnych problemów z tymi tutaj rybkami, które akurat tutaj się znajdują. Co w przyszłości? No w przyszłości mam zamiar całkowicie wyeliminować tutaj mieczyki, wyeliminować molinezję, zostawić tak zwaną ekipę sprzątającą, czyli glonojady, kirysy, bocje zostaną, neony zostaną, no i będzie tutaj typowo takie amazońskie bardziej akwarium, bo neon i skalar, no to przewaga już jest amazonki. No i tak chcę zostawić.
Te akwarium. Oczywiście inne skalary też tutaj będą, bo chcę bardziej takie, jak co to niektórzy mówią, bardziej wartościowe. Chociaż dla mnie akurat każda ryba jest wartościowa. Nawet takie powsigiery, które ja tutaj mam, mi się podobają akurat, te skalarki. No nie bardzo twierdzę, że są ryby mniej ambitne. Dla mnie wszystkie ryby są ambitne. Dla mnie każda ryba, gdzie widzę w akwarium, mi się podoba, a podobać ma się właścicielowi, a nie temu oglądającemu. A jeżeli ktoś po prostu nie chce oglądać takiej ryby, bo mu się nie podoba, no to wystarczy po prostu nie oglądać, wyłączyć kanał, łapka w dół i dziękuję, do widzenia. A takie, wiecie, kombinowanie, włażenie komuś w butach do akwarium i mówienie mu, co powinien zrobić, jak to powinien zrobić, no to jest trochę takie średnie, nie? Bo przecież jeżeli ktoś będzie chciał, to sam się spyta. Chociażby w filmiku. No i co byście tutaj jeszcze dodali? Ja się o to wam nie pytam, bo sądzę, że każdy powinien wiedzieć sam. Jeżeli jest początkującym akwarystą, to jak najbardziej powinien się pytać starszych akwarystów, ale to akwarystów takich, no pomijałbym z YouTube'a. No to jest taki kontakt troszkę bardziej utrudniony i nie zawsze każdy ma na to czas. Ale jak idziemy już do hodowcy, taki młody akwarysta idzie do hodowcy, no to powinien zaobserwować sam, co robi dany hodowca, że ma takie piękne, podpytać się, a na pewno każdy z przyjemnością o swojej pasji będzie mógł opowiadać godzinę, bo bynajmniej ja tak mam. A przez YouTube to wiecie, można zadać pytanie, nieraz odpowie, nieraz nie odpowie, no bo no nie czarujmy się, no nie ma tego czasu, nie ma tego czasu, albo jest praca, bynajmniej tak u mnie, albo praca, a jak już nie ma pracy, no to chciałbym skorzystać sobie z wolnego czasu, czyli zająć się swoim akwariumem, albo nie wiem, bo jestem też ultrasem, jeśli chodzi o rower, robię ultrakilometry, podoba mi się ta jazda i też bym chciał, a nie siedzieć przed komputerem czy tam telefonem i odpowiadać komuś na pytania, które dla mnie na przykład mogą być no, trywialne, a dla innych wręcz odwrotnie. Także najlepiej wypytujcie się takich właśnie hodowców. Ze swoich na pewno gronie macie jakichś tam hodowców, po których dzisiaj chodzicie po rybki, czy nieraz w sklepie akwarystycznym można się też dobrze podpytać, chociaż tam też średnio z tym jest, bo nie każdy się zna, bo nie każdy sprzedawca musi, choć moim zdaniem powinien znać się na akwarystyce, jeżeli sprzedaje rybki, no niestety, no to takie są zasady. A na YouTubie to czasem różnie bywa. Ja staram się odpowiadać na różnego rodzaju pytania, aczkolwiek no strasznie nie lubię pisać, strasznie mnie to mozoli. No wiecie, człowiekowi wzrok się psuje, muszę założyć okulary, muszę spojrzeć na to, muszę dobrze przemyśleć, co napisać takiemu człowiekowi. Ale jeżeli na przykład już do mnie kilkukrotnie przychodzili, którzy kupowali ode mnie czy mieczyki, czy tam molinezję w dawnych czasach, No to potrafiłem doradzić, potrafiłem podpowiedzieć co i jak. Zresztą mam paru znajomych, którym nieraz też coś tam podpowiem, coś tam doradzę. Poprzez filmiki tak samo jest ten przekaz jakiś tam moim zdaniem dawany, który no, dużo Wam może coś tam powiedzieć. I dlatego chciałbym, żeby ten kanał od nowa powstał i od nowa zacząłbym nagrywać filmiki o danych gatunkach ryb, ale tym razem już o gatunkach, które miałem, które mam i to były moje spostrzeżenia, a nie książkowe. Nie książkowe, tak samo jak mieczyk, każdy wie, gdzie żyje, Meksyk, każdy wie, w jakich temperaturach powinien być, każdy wie, że samica nieraz się przekształca w samca i vice versa, chociaż tego akurat u mnie nie było. Nigdy mi się u mieczyka nie zmienił samiec w samicę. Nie wiem, być może u kogoś się zmienił, u mnie niestety póki co jeszcze nie. Samica z mieczyka w samca jak najbardziej i to bardzo często, gęsto. Na przykład tutaj mam przykład, dwa przykłady tutaj, gdzie był tylko jeden samiec zielony. No i niestety samiczki dwie postanowiły się zmienić w samca. Wynik tego taki, że ten zielony mały samiec biega za nimi, gania je, przegania je. One sobie z tego nic nie robią. Krzywda im się żadna nie dzieje, bo akwarium jest naprawdę dość duże. Zagęszczone korzeniami, zagęszczone trochę tymi kryptokoronami, tymi anubiasami, także nic im się złego nie dzieje. A mnożą się na potęgę. Skalar, jak już wcześniej mówiłem, próbuje to regulować, ze średnim skutkiem mu to wychodzi. Ale póki co nie mogę narzekać, bo jak i neony, tak i inne, już takie większe, wyrośnięte ryby, skalar nie przegania. Skalar nie przegania absolutnie, skalar wręcz odwrotnie, między sobą się tu notorycznie mają nawalankę. Krzywdy sobie żadnej nie robią, nie zauważyłem, żeby któryś gdzieś tam miał jakieś rany czy coś, ale bardzo, bardzo, bardzo często te łobuzy potrafią ze sobą no, różne tam przepychanki mieć. A to wystarczy, że jeden jednego gdzieś tam strzeli, za chwilę ten strzelony idzie do drugiego, strzela tamtego, jak widzicie teraz tutaj w tym rogu próbują przepychanego, ale mówię, jest to dość komiczne, dość fajne, bo po prostu jak mały dostanie wpierdziel, to szuka mniejszego, żeby tamtemu wpierdzielić. I to tak wygląda w tym akwarium. Fajnie to wygląda, lubię to obserwować. Akwarium jest przystosowane właściwie pod skalary, typowo, choć na początku nie miałem zamiaru ich mieć, ale jakoś tutaj Przemek z Akwarium Szczecin, z kanału Janusza Akwarystyki, no i Grzesiek z kanału Masterfish Gregor i dwa Grześki akwariowe oczywiście, bo jest to dwa Grześki akwariowe, prowadzimy we dwójkę, tak dla wyjaśnienia, bo może ktoś nie wiedzieć. Ja, czyli Akwarystyka Domowa i Masterfish Gregor. To dwa Grześki akwariowe jest to nasz wspólny kanał, gdzie co niektórzy mogą tego nie wiedzieć, mogą się nieraz zdziwić, Starsi youtuberzy już na pewno wiedzą, że jest to nasz kanał wspólny, ale mówię dla nowszych to tak woli wyjaśnienia, aby nie było żadnych tam takich nieścisłości, że ja tu najpierw pokazuję swoje akwarium, a tam za chwilę paletki. No, Grzesiek ma paletki, ja tutaj mam miszmasz tak zwany. Cóż jeszcze tutaj można powiedzieć? No, oprócz skalarów jest stado neonów, bo jest ich jakieś 40 sztuk. Bardzo fajnie pływają w ławicy, zwłaszcza jak nie są przepłoszone, no to się rozpierzchną, ale momentalnie, jeżeli tylko gdzieś coś tam się poruszy, ostrzej skalar zaatakuje drugiego i się zrobi kocioł, momentalnie się zbijają w taką fajną jak gdyby kulę i prom naprzód. Fajnie, naprawdę bardzo fajnie, fajne takie ławicowe rybki, niedoceniane w akwarystyce są. Z przyczyn takich, iż być może dla niektórych krótko żyją, być może dla niektórych zbyt mocno ubarwione, zbyt drobniutkie, ale jednak w grupie, wierzcie mi, fenomenalnie wyglądają. Także pokrótce powiedziałem Wam, jakie mam mniej więcej tutaj rybki. Tak jak już wspominałem, mam tak samo glonojady, mam tak samo kirysy. Glonojady oczywiście moja ekipa sprzątająca, co nie oznacza, że sprzątają wcale odchody rybie. Resztki pokarmowe, które spadają na dno, glonojad bardzo chętnie, bocja bardzo chętnie, kirys bardzo chętnie. No a może już w przyszłym tygodniu właśnie coś więcej bym powiedział o mieczykach właśnie Hellera. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczyska. Trzymajcie się. Cześć.